Hmm?
Dobra, czekaj jeszcze jedno.
Aż tyle?
Hmm?
To ty jesteś fan ogórków.
Dawaj pomidorki jeszcze.
To do drugiej torby może.
Dawaj.
Ojej. Poleciało. Czekaj.
Fajne pomidorki. Później weź. A ja zabiorę.
No.
Do koszyczka.
Daj.
Czekaj.
Cebuli?
No, bo nie ma. Ale, ale czekaj, jak szukam cebuli obebrany.
Jakie?
Obebrany.
A co to znaczy obebrane?
Łupinków nie ma.
O, to tak jak zaczniesz przebierać, to...
Ja przepraszam, cebula bez łupinków jest?
A jak może być cebula bez łupinku? O, tam pani mówi.
Gdzie?
O. A widzisz, jest bez łupinku.
Gotowa.
Gotowa już, no.
O.
To dobre zakupy, Krzysiek. Tam w tym sklepie byś takich nie zrobił, bo tam już na koniec niedzieli to pomidorów nie ma.
No.
Tego nie ma, tamtego nie ma. Pieczarek nie ma.
Nie widzę.
Za dużo ty bierzesz chyba.
Czekaj.
Się zmarnuje.
Dobra, starczy.
No.
Olej.
Olej. Cukierki.
No to musi za nim. Trzymaj.
Hmm? Które bierzesz? Zozole?
Co?
Zozole?
Żole.
Czekaj, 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 bo mi się tu... O!
Nie chce mi się ten. Dobra. Syp. Sobie chcesz. Ale wiesz, że ty nie powinieneś Krzysiek cukierków na cukrzycę. Wszyscy to mówią.
Zamknij się.
Ja się nie zamknę się, ja się wyprowadzę się. Kamery zabiorę.
<laughs> Gdzie kamerę zabierzesz?
Nie wiem, gdzie zabiorę. To nie moje kamery.
Dobra.
Czekoladowe jakieś jeszcze patrzysz? Te po dwadzieścia sześć, tu po siedemnaście.
Takich nie ma.
A, ty patrzysz takie, co ty lubisz, tak?
Tak.
Nie. To galaretki. Na przykład. Chyba. Galaretki znajdziemy.
Da, dawaj torbę.
No, masz torbę, bierz. Bo tam masz jakąś już pustą, rozerwaną. Znaczy gotową. O. Dobra, dobra. No. To to samo, Krzychu. To i to to samo. No.
Chodź ze mną.
Zozole i galaretki.
Bombki.
Raczki.
Nie.
Krówki.
Nie.
To dobrze, że tych czekoladowych w sumie nie jesz.
Nie ma tam.
Nie ma, bo to to samo by było.
To samo.
Drumle jakieś.
Nie. Dobra, chodź.
A, śliwki w czekoladzie były, ale się skończyli.
Chodź.
No.
Dawaj tu, no kosza.
No.
Nie no, tylko tak.
No tak.
Chodź.
Patrzę, czy to nie jest, że tu trzeba ważyć to, Krzysiek.
Co?
To trzeba ważyć, wiesz, tutaj. To trzeba, trzeba to wszystko poważyć chyba tutaj.
Ale co?
Bo jak pójdziemy do kasy, to się okaże, że...
Zaraz. Cicho. Cicho bądź. Nie gadaj. Idziemy, szukamy oleju.
No.
A gdzie ten olej?
Olej przy mące pewnie. Na przykład tutaj. Tak, cukier mąka, tutaj Krzysiek pewnie będzie.
Gdzie?
Bo tu.
Po lewo pewnie. Czekaj, tu jest jakiś bio, to nie. Cukier, mąka.
Mleko.
A, to jakoś inaczej poukładane tu jest. Mleko faktycznie, budyń. O, jest olej.
Ła!
Jest olej.
Mamy olej. Ajdź. Jaki to olej?
Naj, najtańszy jest tutaj. Za sześć czterdzieści dziewięć słonecznikowy.
E, nie.
Tu masz taki zdrowszy.
Wyborowy nie. Kujawski nie.
Krzysiek, tu masz taki zdrowszy. Tu masz taki trochę, że jest oliwa z oliwek do tego. Taki dietetyczny, zdrowotny. Kujawski bierze zwykły? Ty, on strasznie drogi jest. dziewięć złotych tutaj? To ja bym już wziął ten. Ten jest lepszy.
Nie.
I tak to można Krzyśkowi tłumaczyć. Chyba że najle- najtańszy, Krzysiek, najtańszy masz tutaj.
Nie.
Krzyśku, za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć rzepakowy, o ten. To jest najtańszy, o ten. Rzepakowy, bo ten, co wziąłeś, kosztuje aż dziesięć złotych.
Ten?
No, ten...
To dawaj ten. Wybieraj.
No, to dwanaście złotych zaoszczędzisz.
Wybieraj ten.
To podjedź wózkiem, co ja nosić będę. Oj, oj.
Ty, nagadał tamten, że u mnie coś łazi, łazi. Zapisanie.
Coś chodzi po tobie?
Nie?
Wojtek.
Co?
Wojtek. A ten jest w ogóle po sześć pięćdziesiąt, czekaj.
To czterdzieści dwie.
To ten jest najtańszy tak naprawdę. To jeszcze pięćdziesiąt groszy, ten jest droższy. Ten jest najtańszy z tych wszystkich. To co?
A tamten?
A, nie, bo to jest słonecznikowy. A ty wziąłeś rzepakowy. To zależy jaki chcesz.
Że po komu lepszy.
Rzepakowy, no to, to, to wziąłeś taki jak trzeba.
O, a się nie patrzę.
Nie.
Pomylił się.
O! Szampon na głowę.
Szampan do włosów?
Tak.
Pokrzywowy ty kiedyś brałeś, pamiętam.
Familijny.
No.
Familijny.
Szampon familijny trzy pięćdziesiąt.
A chcę, że pakowy.
Z aloesem tu masz, albo tu masz z pokrzywą.
O! Dawaj. A jeszcze nie ma?
Co?
Nie ma?
I z aloesem jeszcze jest, jak chcesz.
Nie, z pokrzywą.
Je, a, jeszcze jeden potrzebujesz?
Tak.
Jest z tyłu.
Jest?
Jest. Wyciągnąć?
Tak. A jeszcze jeden?
Nie, nie ma. Już więcej nie ma.
O, fajnie. Muszę dalsze zrobić obrus. <laughs>
Aha.
O! O taki ja był mały.
To ty byłeś taki?
Grubasek. Nie, o taki. O. O widzisz? O, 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 o.
No.
Może zrobić zdjęcie. Tylko u mnie zielone, tu brązowe.
A to to bardziej pasuje, że brąz, zielone oczy.
No.
No. O. O! No nie, to tak Krzysiek nie wyglądał. Raczej. To jak dziewczynka bardziej. To, to jest dziewczynka. To jest dziewczynka.
Ty, ty nie chcesz dziewczynkę przerobić, ty?
To takie nie wiadomo co, to takie dziewczynka czy chłopiec, to takie nie wiadomo co.
Dobra, idziemy. Chodź, chodź dziewczynko.
Jedziemy.
No, idziemy na alkohole. Świata.
O, to będzie.
Nie ma pan, mogę się zapytać, księdzowskie wino.
Aha, chcesz wino mszalne, tak?
Co?
Wino mszalne chcesz?
Ja przepraszam bardzo. Można panią prosić? Chciałem wino, wino księdzowskie.
Wino mszalne.
Nie, to się mówi wino księdzowskie.
Nie, ja bym nie wiedział, o co chodzi.
Co to panie Krzysztof? Witam. Wino księdzowskie.
A tak księdzowskie to jakby ksiądz je robi.
No które?
A on spożywa.
No które?
Pani musi zapytać, nie słyszała o takim zamówieniu.
A. O nie.
A ja ci powiem. Widzisz? A ja ci powiem, które to jest.
Które?
Masz.
No.
To?
To zbójeckie pisze.
Ale to księdzowskie.
Zbójeckie to księżowskie?
Tak? To?
Kadarka?
Tak?
Yy, grzaniec.
Przepraszam.
Tak.
Takiego wina nie mamy.
Nie macie księżowskiego?
Nie ma wina księżowskiego.
A co księży pozabierali?
A mszalne wino
No chyba.
Bo na imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
było?
Amen? Porozbierali?
No wykupili.
Uuu.
A tu kościoła nie ma blisko, Krzysiek. A ty w twojej Biedronce masz blisko kościół. I tu oni nie sprzedają, bo nie ma kościoła blisko przy tej Biedronce akurat, co myśmy do niej przyjechali dzisiaj.
Uuu. Uuu.
Przy stadionie to sami piłkarze są tylko, a nie księża.
Nie. Tu nie ma. Można do Kasi? A, do tej Kasi. A dzień dobry, Kasiu.
O, już torbę bierze.
To idź tam.
No, zaraz. Ty, ja mam wypakowywać czy ty? Poczekaj, bo to się zaraz się powylewa. I zaraz pani powie coś z tym ważeniem, że trzeba robić. Zobacz.
O! A czemu nie powiązywałeś, a?
Bo zważyć trzeba.
A nie, można zawiązać ci ważyć.
No to wiąż.
Prawda? No ale stój wagą! Ja nie nadążę zawiązywać tego. Właśnie. Pakuj się.
O.
Karta Biedronki będzie?
Yy, Krzysztof, kartę Biedronki masz?
No dobra.
Masz kartę Biedronki?
Nie mam, a ty masz?
Ja mam.
To dawaj.
A, nie, to nie mam.
Już ja daję kartę Biedronki. Karta Biedronki. Już zaraz zabieramy.
Ile?
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy.
Słucham?
sto złotych prawie. Bez złotówki tam czy co.
A nie drogo pani policzyła?
No nie no, tyle nabrałeś rzeczy, że panie, cukierków, szampony, oleje.
Panie, no drogo ona nie policzyła, nie? A widzisz?
Pan się nie wypowiada się.
Jeszcze raz panie liczę, bo nie zapłacę.
Jeszcze raz. Na to samo wyszło. Pani już policzyła.
Szybko w pamięci i wyszło to samo.
Dziękuję.
I jeszcze resztę dostałeś, widzisz?
Mamy Biedronki czynną, dzisiaj niedziela, a Biedronki mają już nieczynne, a czynne. To dzisiaj niedziela handlowa?
Nie no. Każda niedziela będzie otwarta.
Biedronki w każdą niedzielę będą.
To Biedronki czynne, tak? Każda.
Krzysztof już się cieszy, pracownicy mniej.
Nie każda.
Ale Krzysztof się cieszy.
Starosilcach też, tak? Biedronki czynne.
Słucham?
Starosilcach też czynne.
Mhm.